Dziś od samego rana wszystko szło nie po mojej myśli. Obudziłam się już z jakimś dziwnym napięciem. Komputer odmówił mi posłuszeństwa, zamroził się w momencie, gdy miałam zacząć coś ważnego. Pomyliłam godzinę rozmowy i nie mogłam pojawić się na spotkaniu, bo po nim miałam już kolejne. Czas naglił. I zaczęłam się zastanawiać, czy ja po prostu nie wzięłam dziś za dużo na siebie. Jeszcze tyle było do zrobienia. Nie potrafię połączyć nowego konta z kontem reklamowym, co wstrzymuje mój projekt. Bank pobrał pieniądze za coś, czego się nie spodziewałam. Nawet droga, którą zwykle jadę spokojnie, dziś była pełna korków. Za każdym razem, gdy chciałam nagrać coś dla Was, coś mi przerywało. I wtedy poczułam frustrację. Tę głęboką, mocną, która przychodzi, kiedy coś w nas pęka od środka. I paradoksalnie w tym wszystkim pędziłam na jogę. Na jogę. Miejsce, gdzie przecież mamy się zatrzymać, prawda? Więc dlaczego biegłam? Na jodze były tylko dwie dziewczyny. Młode, radosne, świeżo po lekcji surfingu. Ich energia połączyła się z moją. Zaczęłyśmy praktykę. I w pewnym momencie wszystko się zatrzymało. Słońce, śmiech, oddech. Poczułam flow. Absolutne. To była piękna sesja. Taka, którą czuję się jeszcze długo po. A potem chwila refleksji. Zrobiłam jeszcze kilka małych rzeczy, odpisałam, wykonałam parę tasków pomiędzy łapaniem stroju kąpielowego. I wtedy zamiast biec dalej, podjęłam decyzję. Dać sobie czas dla siebie. Skoczyłam do oceanu, pozwoliłam falom mnie ponieść. Poczułam słońce na skórze. Godzina, tylko jedna, a zmieniła wszystko. To był reset. I wiesz co? Nagle miejsca parkingowe były tam, gdzie powinny, kolacja była przepyszna, wieczór cudowny i pojawiła się wdzięczność. Wdzięczność za frustrację. Bo to ona, ta cała frustracja, zatrzymała mnie w biegu i pokazała mi coś ważnego, że mogę nie wiedzieć wszystkiego, nie ogarniać wszystkiego, nie dowozić wszystkiego na czas i nadal być w porządku, nadal być wystarczająca. Bo czasem to właśnie te momenty chaosu są jak migające światło. Zwolnij, zatrzymaj się, oddychaj. Frustracja to nie wróg, to wiadomość. Z ciała, z duszy, z miejsca w nas, które już ma dosyć biegu. Czasem to zmęczenie, czasem potrzeba przestrzeni, a czasem to po prostu życie mówiące: hej, nie musisz wszystkiego kontrolować.
I widzisz, w tej godzinie w oceanie nie rozwiązałam ani jednego problemu z rana. Ale wszystko się zmieniło. Zmieniła się moja perspektywa. Bo kiedy ciało się rozluźnia, umysł nie kręci się w kółko, a dusza znów czuje przestrzeń. Nagle wszystko wraca na miejsce. Delikatnie, naturalnie. Może potrzebujesz takiego momentu teraz? Nie oceanu. Może to będzie spacer, łyk herbaty wypity bez telefonu w ręku, albo zamknięcie oczu na 3 głębokie oddechy. To wystarczy, żeby zmienić cały dzień. Nie świat zewnętrzny, ale świat w tobie. Chcę, żeby ten podcast też był takim momentem, przypomnieniem, że nie jesteś sama i że frustracja to nie koniec świata. To często jest początek na nowo. Więc jeśli dzisiaj coś cię przytłacza, jeśli czujesz napięcie, irytację, poczucie, że nic nie działa, zatrzymaj się na chwilę. Zapytaj, czego naprawdę teraz potrzebuję. Nie żeby naprawić, tylko żeby być. Bo może to wszystko, co masz zrobić, to zatroszczyć się o siebie. Dzięki, że jesteś. Za Twoje serce i obecność, za to, że razem tworzymy przestrzeń, w którym można poczuć. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Jeśli podobają Ci się treści, które poruszałam, będę wdzięczna za wiadomość, za subskrybowanie mojego kanału na YouTubie czy za obserwowanie mnie na Insta i TikToku. Free Polish Spirit. Jestem tu dla Ciebie. Z miłością, Kasia.